Siemaneczko, z tej strony Zębaty i zapraszam was na ostatni odcinek z Kangurka Kao. W tym momencie gdzieś pewnie pojawi się cięcie, będzie wstawka z dobrania wszystkich gwiazdek i diamentów z dwóch poziomów, których nie mieliśmy. I po nim dopiero pojawi się... Jezu! Walka z bossem, czyli walka z Hunterem. Zapraszam do oglądania. Jeżeli film wam się spodoba, pamiętajcie o zostawieniu suba oraz lajka, żeby być na bieżąco z contentem, jaki tworzę. Z tej mapy jest wstawka numer 1. Wow, któż by się spodziewał, pojawiła się jako pierwsza. I co? I gwiazdki będą się znajdowały tutaj, tylko teraz pytanie, gdzie otworzyć tę bramę. A, to wam pokażę. Zasadniczo będziemy wymijać po prostu wszystko. Musimy zniszczyć to. Lecimy. I po wciśnięciu tego przycisku tamta brama się aktywuje. Teraz musimy wrócić. No i widzicie, ta brama jest otwarta. Tam będą znajdowały się nasze brakujące te, jak one się nazywają, gwiazdki i diamenty. Uuu. I mamy wszystko.
Świetnie!
O.
Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz masz niewyczerpany zapas bumerangów.
No i to jest nasza nagroda.
Mamy teraz sobie tutaj wstaweczkę numer 2. Z ilości, no. Z czego mi wiadomo, to jest kurwa, to jest drabina rzeczywiście. Wiecie, co sobie uświadamiam? Chyba przez całą grę Kangurka Kao ja nigdy nie byłem tutaj. Rzetelnie nie przypominam sobie tego tak miejsca za nic. I jak widzicie, mamy wszystko, więc co, nie ma tu wam co więcej pokazywać.
Zatopiłeś mój wspaniały statek! Po raz kolejny zniweczyłeś moje plany. Nie daruję ci tego! Tym razem dostaniesz!
Utkaj łeb, ziomeczku. Dobra, jesteśmy już po szybkiej wstawce. I czas na walkę z ostatecznym bossem, wow. On generalnie podczas walki będzie... O właśnie. Zrzucał bombę. Będzie niszczył własny statek. Tworzy falę ognia, której trzeba unikać. Po dwóch atakach on się restartuje. A, fajnie. A, nie złapało go. To śmiesznie. On po którymś rzucie bombą niszczy sobie za bardzo statek. O właśnie, po tym. On nam potem rzuca tu, jak widzicie, bomby pod nogi. Bardziej na nasze platformy. I on tu teraz zeskakuje, to jest ważny moment, bo on może nam w tym momencie jeszcze uciec, to jest dość ciekawe. Więc będziemy tu spamować dość przyciskami. On się kryje za beczkami, ale je idzie zniszczyć, idzie tu mu potem strzelać. Dobra, elo. Szybki gaming.
Pokonałeś mnie!
Aha, papug mu na łeb sprzedał. A tam kurwa. Normalnie tam nie wiem, czy będzie on tu widoczny, ale z tyłu stoi Bossman. O, jest on widoczny, on ucieka do niego. Jak nie pokonam go odpowiednio szybko, no to on go ucieka. No i co? I to już będzie koniec Kangurka Kao na tym kanale. Wyczekajcie się jakiejś kolejnej dzikiej serii na tym kanale. No i co? To już jest koniec, nie ma już nic. Tu... No i co? I będziemy sobie kończyć już, tak? Wielkie dzięki za oglądanie. Ja byłem Zębaty, to był Kangurek Kao runda druga. Trzymajcie się. Hej!